Siostry i bracia, Jezus w dzisiejszym zabieganym świecie zadaje nam ważne pytanie. Pyta, czego szukacie? Warto więc chwilę się zatrzymać i odpowiedzieć sobie na to pytanie, czego szukacie? Szukamy zdrowia, szukamy szczęścia, szukamy pracy, szukamy miłości, szukamy swojego miejsca na ziemi, szukamy sensu życia, szukamy Boga. Jak to wszystko znaleźć? Podpowiada nam dzisiaj Samuel w pierwszym czytaniu. Mówi: mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Nasza rozmowa z Bogiem. Rozmowa z Bogiem na modlitwie, poprzez czytanie Pisma Świętego, poprzez uczestnictwo w liturgii. Ale ktoś powie, ale ja nie umiem się modlić. To nie jest tak, że wszystko wiemy i wszystko umiemy. Samuel też na początku nie umiał rozmawiać z Bogiem. Nie wiedział, kto woła do niego, ale słuchał i uczył się pod okiem kapłana Helego, jak rozmawiać z Bogiem. Pokazują nam też drogę apostołowie. Kiedy Jezus mówi do nich, chodźcie, a zobaczycie. Żeby znaleźć Boga, trzeba do Niego przyjść. Trzeba przyjść i od Niego się uczyć, Jego słuchać, przyjść i słuchać Go na liturgii, spotkać się z Nim w sakramentach. Nic nie da stać z daleka i narzekać. Trzeba do Niego przyjść. Wtedy Go można poznać, wtedy Go można bardziej zrozumieć.
A prawdziwe spotkanie z Jezusem zapada głęboko w pamięć. Tak jak apostołom, którzy zapamiętali, że było to około godziny dziesiątej. Pokazują nam też drogę świadkowie, którzy spotkali Jezusa i wiedzą, że jest Mesjaszem. Tak jak Andrzej spotkał Jezusa, poznał Go i przyprowadził do Niego swojego brata. A Jezus go powołał i postawił na czele Kościoła. Odpowiedzmy się sobie więc dzisiaj na pytanie, czego szukamy, i wybierzmy odpowiednią, prowadzącą do tego drogę.